Siema widzowie, z tej strony Randezyt i dzisiaj zagramy sobie na, niestety na Bedrock Edition e, na, w Skywarsy i w Bedwarsy na CubeCrafcie z Frankiem jest u mnie.
Siema.
Dobra, to zaczynamy. Mam nadzieję, że nie będzie na Opilut. Dobra, ta mapa nie jest na Opilut. To jest moja ulubiona mapa.
A, to fajnie.
Ja na niej ogarniam, bo wiem, gdzie są skrzyneczki.
Ej, myślisz, że w tym leju coś jest?
Nie.
Sprawdzasz?
Ta, to idź sprawdzą.
Nie.
Sprawdzajcie ka- mój kanał, bo jutro też będzie odcinek i w sumie to jutro się dowiecie. Nie, to jest ten najgorszy lód.
Ej, ja miałem... Ej, ja miałem już od razu klatę i buty.
Najgorszy. To jest najgorszy lód, jaki może być.
Ja miałem już od razu klatę i buty.
Masz kilof i miecz?
Nie.
A ja mam refa jednego, bo mam healera ze- zestaw.
Miecz, kilo.
Ja, ej, czaj, że tu się chyba nawet łuku nie da mieć. Ty, tu masz kamienny miecz. Lepszy.
No to fajnie.
Mięso wezmę.
Nie można nawet jedzenia do drugiej ręki wziąć?
Idą do nas, idą. Dobra, sz, sz, szli do nas, a już spadł jeden. Dobra, ja idę na niego.
Tylko nie dednij.
To jest jakiś noob.
Będzie lipa.
A jednak nie. Je- Sorry widzowie, że tak szybko zginąłem.
Dedłeś?
Myślałem, że to jakiś noob, bo on nawet nie biegał. Zabijesz go.
O, może nie? Nie.
Kurde.
Jak widzicie...
To zagramy jeszcze raz, bo ta runda była krótka.
Jak widzicie, jesteśmy totalnymi nubami.
No. Gramy dosyć często, ale no jesteśmy trochę nubami.
To prawda.
Gdybym, gdybyśmy chociaż mieli łuk, to by było lepsze.
O, pilot. Normal. Ty! Ej, diamond klata, diamond klata!
To dobrze.
Diamond klata u mnie. I łuk jeszcze.
Ostrość dwa, ostrość dwa. Też mam łuk, potki z expem, kilof,
Ej, diamond chata u mnie. Masz diamond chatę u mnie.
klatę.
Diamond klatę sobie.
A dwie były w jednej skrzynce?
No.
I spodnie?
No.
Oj, idzie gość, idzie gość, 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 Franek.
On mnie nie pokona. On nie ma szans z nami. Ale strefę na nim założyłem. Do Wojda spadł.
Dobra. Itemy będą? Nie.
Widziałeś tą strefę?
No, widziałam.
Tu łuk masz, jeżeli nie masz jeszcze. Nie masz.
Buty.
Znerfili healera, bo zawsze dwa refy da... A nie, bo ja już jednego zjadłem, no tak.
Gościu z łukiem.
No a ja nie mam strzał.
Ja mam mega aima na łuku.
Ja strzał nie mam.
Ale wolę kuszę.
Ja wolę łuk, tylko że nie mam strzał.
Zrzucony! Ale typa strollowałem gdzieś to.
Bie- zebrałeś ten lapis?
No.
Ty, netherite i lapis zostawili. Kusza.
Wow!
Masz kuszę tutaj.
Ej, ma, Olaf ma, rzucam ci... Kurde. E, nie, ja nie chcę kuszy, ja wolę łuk. Na mini, na mini, no na mini, wolę kuszę, ale na mini G...
<laughs> Mówiłeś przed chwilą, że wolisz kuszę.
Ej, Olaf, masz tutaj upgrade.
Chodź po expa.
Masz upgrade. Masz upgrade tu.
Dzięki.
Który masz level? No ty zdecydowanie większy.
Teraz ty dostajesz. Dobra, prawie równy.
Dobra.
Sprzedajesz tą skrzynkę?
Tak, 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 tak. W niej był ten upgrade, który ci rzuciłem.
Dobra.
Ja sobie zupgrade'uję klatę, jak...
Chodźmy na środek. Chodźmy na środek.
Chodźmy na środek, ja z klatę zupgrade'uję.
Goście. Z łukiem. Ja strzał nie mam. O, mam już dwie.
Ale, ale u mnie Bedrock Bridge'a, widzisz to? Jeszcze ma O P itemy, świetnie, dedłem.
Też. Dobra, widzowie, gramy w Bed Warsy. Dobra, widzowie, już jesteśmy. Co to za mapa dziwna?
Jeste, jesteśmy już.
Ja, ja na niej nigdy nie grałem.
Co to za... Cross teaming in Bed Wars.
W skrzyni nad Bedwarsach nie sprawdzaj.
Dobra, czyli że nie ma
Potrzebuję pięć golda, żeby zabudować łóżko terakotą. Wyrzuć mi ten, tego golda, którego masz. To ja zabuduję. Dobra. Jeden gold jeszcze. Dobra.
Items shop. Dobra, to już terakotą zabudowuj.
Uh, nieźle terakotę postawiłem.
Nie wiem, weapons. Mam sześć golda, to idę po więcej i kupię sobie. A ile terakota kosztuje?
Pięć golda.
Aha, już nie muszę kupować.
Nie.
To ja sobie kupię mieczyk. Żelazny. O nie! Przez przypadek go wyrzuciłem. Nie wiem, co to był za dźwięk. Blocks, pyk.
O, Roksiulka wstała. Bo słyszałem ziew.
Też. Ale szkoda, że nie ma tutaj od razu jakiejś mieć słabej zbroi, nie?
Jest skórzana.
Od razu darmowa?
Nie, że od razu jak ten jesteś, to nie. To musisz ją kupić. Za dwadzieścia te <laughs> irona.
O, jest niebieska, fajnie.
No bo jesteśmy w niebieskim kolorze. Masz już żelazny miecz?
No.
Dobra, czas iść po diamenty. To są takie inne Bedwarsy niż te oryginalne, niestety.
Dobra. Szkielety będą mieli mniejszy zasięg do mnie.
Dobra, jest Roksiulka z nami. Kupię sobie... Yy...
Dednę, dedłem, kurde.
Ten nam zbuduje most.
Ja już zbudowałem.
Ale na te drugie diaksy.
A. Siema Enduś, buduj most, buduj most. Siema Enduś, buduj most. Buduj most, tam, tam. Widzisz te diamenty? One są nasze, Enduś, Enduś, one są nasze. Buduj tam. Buduj tam.
Tam są żółci. Idzie do nas fioletowy.
Dzięki, tylko ja wełny nie mam. Idę, idę, idę.
Fireballa nam łóżko.
Dobra, jest.
Dobra.
Zrzucony. Dwa hity i kill assist siedemnaście dziewięć. Bloki muszę kupić. Blocks, blocks, wool.
Też. Co?
Enemy approving.
O kurde.
W żelaznej.
Z nim będzie ciężko.
Nie będzie łatwo, miałem pięć diaksów.
No dawaj szybko. Odradzaj się. I biegnij za nim. Kurde, do swojej bazy leci.
Ale mi strefę założył, o tym jak mówiłem, jak on pierwszy ma hita, to może strefę założyć.
No wiem.
Bo jak będzie mieć na innym poziomie, to wtedy... To wtedy łatwo strefę może założyć.
Dobra, już go nie... Dobra. Mogę już sobie podarować.
No, mogę już sobie podarować. Mam nadzieję, że on już do nas nie przyjdzie. Nie, on się buduje na środek.
To dobrze. Mam pomysł, co nam trochę ułatwi.
Miałem pięć diaksów i dedłem.
Turet.
Ale mnie boli, jak widzę, jak ty zabudowywujesz łóżko.
Po prostu jak najszybciej.
Jak mnie to boli, boli. Ja się odgradzam od fioletowych. Robię to w ten sposób.
Dobra. Franek, my musimy diamenty mieć.
Już do nas nie przyjdzie. No.
Dużo. Najlepiej jak najwięcej.
Leć, leć do bazy, do bazy, w bazie jest, w bazie jest, w bazie jest, w bazie jest.
Osiem diamentów mam.
Znaczy do bazy strzela.
Nie, to nasz turet go strzela. Nie buduj się. Dobra, stać nas na jakiś upgrade. Co zupgrade'ujemy?
Tools, nie wiem.
Generator, żeby wypadały diaksy.
Trees. dwadzieścia golda to kosztuje.
Diamond generator. Kupiłem diamond generator.
No wiem.
Dobra, ja idę na środek. Chyba będzie do nas fioletowy szedł.
Ja znaczy...
Idzie, idzie!
Gdzie? Jest strefa, strefa na nim. Kurde, ja miałem trzy diaksy znowu.
Ale założyłem... No, no to mogłeś do skrzyni. Nie mamy łóżka, no. Turet nam zginął. Dobra, ale strefa.
Dobra, spadł, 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 widziałem to.
Leci drugi, leci drugi. Mam diament jeden.
Drugi. Też miałem jeden.
Dobrze.
Sio. No mówiłem sio.
Nie chcę iść?
Nie.
Kurde, no nie. No dwóch!
Nie.
Tego, co niszczy nam łóżko.
Ja nie mogłem do niego dojść jak ten nie tego. <laughs> Nie. To jest najgorsza runda w Bedwarsy, w jaką grałem.
<laughs> I moja też. Oni nas torturują, widzowie.
Oni nas tatuują.
Nawet nam <laughs> łóżka nie niszczą.
O, ale strefa była. Ale strefa siadła, widzowie.
No z drewnianego miecza to będzie ciężko.
Kurde.
Już tylko my zostaliśmy i tak.
My i oni. Oni wygrali.
No, <laughs> jeszcze se diamentowy miecz u nas kupił. Oni grają nami w ping-ponga.
Oni chcą, żebyśmy się wkurzyli.
<laughs> Nie mili.
Nie mili gościu, nie miła gościuwa. Nie miły gościuwa.
Ile oni mają H P? Franek, nie płacz.
Help me. Help me. Jeden już poszedł.
Po co się? No nie.
Bed destroyed.
No nie!
Ej, gramy jeszcze raz?
No dawaj. Dobra widzowie, jednak gramy w Pillars of Fortune. Tam jest Franek.
Tak.
Team, teama nie mamy.
Nie mamy niestety.
Nie mamy. Czemu niestety?
<laughs> Bo ja cię...
Ja się boję tego kotka tu.
Ja się boję ciebie. Ja muszę iść jak najwyżej.
E.
Nie idź do mnie!
No to gdzie indziej. Ten, tamten jest na awku, w ogóle se lata.
Mm. Nie idź do mnie.
<laughs> O, nie! Prawie rzuciłem drewno.
Ko- po co mi ten kompas odzyskiwania? Ej, blok straciłem przez te łóżko. Jest! Zrzuciłem cię!
A ja ciebie? <laughs> Tak.
Tak.
Jeszcze jedna runda, widzowie. No może nie jedna, bo te pilarsy są giga krótkie. O, ja, na, ja bardzo lubię tą mapę. Franek, gdzie ty jesteś?
Nie wiem. Jest, ja jestem, nie jestem obok ciebie, ale jakiś typ chce do mnie iść.
Ja sobie lecę na dół. Ja zeskakuję na dół. Dobra, jestem na dole. X D.
Jak na dół zeskakujesz?
No bo tu są slajmy, chłopie.
Aha.
Łapki.
A! Dedłem.
Co on ma? Czym on bije?
Dedłem, widzowie.
Gościu miał miecz. Też widzę.
Widzowie, dedłem z tego powodu, że nie trafiłem na samo.
Mnie zabił gościu, bo miał miecz.
<gasps> Ta fajna mapa teraz jest.
Nienawidzę endu. Chyba że będę miał wiaderko.
Jest fajna.
Gdzie ty jesteś? The Quaves! Podrób...
Nie idź do mnie, nie idź!
Podruba! Pa jaka... Ty, pa, podruba The Quaves. Gdyby to był on, to on by się od razu pocił i na mnie leciał.
Kurde, źle postawiłem schodki.
On zostawia gravel.
A, krowa! Wystraszyłem się krowy i X D.
Mm. Spadł The Quaves. Oczywiście podruba. Kurde, chłop ma tarczę. Py! <laughs> Jakich ja widzę debili.
Dajcie mi jakiś itemek pożyteczny. Nie, przez przypadek wyrzuciłem.
Ja mam szulkera.
Spadłem! Nie!
Żółwik! Ha!
Znaczy spadłem w sensie, że...
Zrespiłem misia polarnego. Też spadłem. Ja spadłem.
A ja jeszcze nie.
Gdzie ty jesteś? Będzie, będę ci... Ja mogę wolno latać, bo ja skończyłem grę na shifcie. <laughs> Drzwiami?
<laughs> Nie wiem, jak ja to chciałem zrobić. Ale jakoś chciałem.
Dobra, ej, ta mapa może być.
Najwidoczniej. No ale...
Ważne, że nie ma przepaści, bo jak nie ma przepaści, to jest jeszcze jakaś szansa, że się uratujesz.
Okej. Mm, no. Znaczy jak jest przepaść, to też się da, daje.
Cyklop. Ale tylko znowu ten sam gościu.
Podróba Guivisa.
Ej, <laughs> no, ej, to ten sam.
Ej!
Ej, lecę na niego. O ty.
Mówię, że na niego lecisz.
No bo ty za, do mnie zacząłeś. I co? Słonecznik. A jak ty se lecisz do góry?
No nie niszczcie mi. No nie niszcz mi.
Siema, The Quavis.
Spadłem, ale pochciałem wyrzucić jednego typa.
The Quavis.
Kibicuję The Quavisowi! Nie! Jak tak mogłeś?
<laughs>
Jak tak mogłeś? Jak tak mogłeś?
Oj, ten gościu zaraz na mnie zeskoczy. O dobra, to wiem, co zrobię.
Jak tak mogłeś? Jak? The Quavisa zabijać.
<laughs> Spam point!
Jak detniesz, to się... <laughs> Ja to wszystko widzę. Ja ciebie obserwuję, ty świnio.
Ja idę na tamtego gościa, bo on o mnie nie wie.
Po co ty tu tą... Po co ty tu tabliczkę postawiłeś, jak ty mogłeś przecież postawić przed sobą?
Szkibidibidi.
Potem spadłeś? Tak.
No, ale świetnie spadłem. No, we mnie, kulko! Dobrze.
Aha, bo ty jeszcze żyjesz!
<laughs> Ja jestem bity przez shulkera. Ty, ja teraz zginę, nie?
Żyj, kuperek.
Ty dziwny zbo. Jeszcze jedna runda.
Dobra.
Ostatnia, widzowie, niestety. Ja zeskakuję na dół, jak będę miał wiadro.
Ludzie tam do wody skakują, bo tam jest woda.
Ja tu zostaję.
Ja też. Ja się buduję jak najwyżej.
<laughs> Mleko dostałem, chcę wodę.
A, papuga!
Papuga cię nie zabije.
Wiem.
Co to jest za blok dziwny? Błoto? Drzwi. Biedna krówka. Już myślałam, że wędkę masz. A po co to strzałę wywaliłeś? Gdybyś miał... Gdybyś trafił łuk?
Nie.
Franek, a gdybyś łuk trafił?
Nie. No to co?
No to byś mógł mnie zrzucić, bo miałeś strzałę, ty ją wywaliłeś.
No wiem.
Dobra, widzowie, już kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało i nara.